Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony, zapraszam do porannej analizy rynkowej. Wczoraj, słuchajcie, mówiliśmy sobie o tym, że cały ten tydzień minie nam głównie pod znakiem odczytów inflacyjnych. Będziemy skupiali się na odczytach i ze strefy euro, i z Wielkiej Brytanii, i całej masy jeszcze innych drobniejszych krajów, między innymi, znaczy drobniejszych <laughs> krajów, to dużo powiedziane, natomiast wczoraj mieliśmy odczyty kanadyjskie na przykład, a dzisiaj jeszcze w kalendarzu ugoszczą nas kolejne trzy, w sumie jeden jest już za nami i pozwolę sobie za chwilę do tego przejść. Słuchajcie, z takich rzeczy chyba najciekawszych, które wydarzyły się wczoraj w nocy, na które wczoraj sobie na analizie zwróciliśmy uwagę, to była decyzja Banku Japonii. Wielu, słuchajcie, wskazywało, kiedy Japończycy ogłaszali, kiedy Kuroda ogłaszał kontrolę krzywej, zwiększył tam przedziały tej kontroli. Wielu wskazywało na to, że jest to bardzo jastrzębi ruch. Doskonale pamiętamy, <clears throat> jak jen wtedy zapikował do dołu. Byłoby to, słuchajcie, prawdą, gdyby nie to, że w szerszym kontekście dalej Japonia prowadzi gołębią politykę monetarną, co doskonale widzieliśmy po dzisiejszej decyzji w nocy oraz po tym, jak jen prawie dwuprocentowo odreagował praktycznie do dołu wobec wszystkich walut, między innymi dolara, po euro było to bardzo dobrze widać, po funcie, do jena również. Więc siłą rzeczy widzicie, dalej, mimo tego, że cały rynek krzyczał, że jest to jastrzębi zwrot, być może był, ale tylko przez chwilę, bo zobaczcie, że dalej ten szerszy kontekst <clears throat> Banku Japonii, czyli tego, że stopy nie zostały podniesione, nie wprowadzono szerszego zakresu kontrolowania krzywej, <clears throat> nie powiedziano praktycznie nic o innych narzędziach polityki monetarnej, obligacje są skupowane, także cały ten kontekst, w którym wrzucono to malutkie narzędzie, dalej ma bardzo głębi wydźwięk i doskonale było widać to po tej nocnej decyzji. Słuchajcie, ta nocna decyzja nie przyniosła żadnych ewenementów makroekonomicznych, także pozwolę sobie jej jakoś nieszczególnie komentować. Kuroda został przy swoim stanowisku dotyczącym luźnej polityki monetarnej. Japonia w najbliższym czasie raczej nic nie będzie zmieniać. Natomiast był taki jeden epizod, który <clears throat> tak mi trochę zapadł w pamięci, natomiast wypadł teraz, który sugerowałby, że może to się w najbliższym czasie, słuchajcie, delikatnie zmienić. Natomiast jeżeli sobie przypomnę o tym epizodzie, to z pewnością o nim opowiem. Dotyczący chyba pożyczek, natomiast sobie teraz, słuchajcie, nie przypomnę. Natomiast nie było to aż tak szalenie istotne, żeby teraz o tym wspominać. Odnośnie dzisiejszego kalendarza makroekonomicznego, bo sporo się, słuchajcie, w ciągu dnia podzieje. Wczoraj też się bardzo dużo podziało z racji <clears throat> po pierwsze tego, że Europejski Bank Centralny, i myślę, że to jest ciekawa kwestia, wskazał, że podwyżka na lutowym posiedzeniu to jest 50 punktów bazowych, ale następnie trzeba zwolnić tempo zacieśniania. O tym pisałam Wam na Telegramie i to był ten moment, kiedy euro poleciało na łeb na szyję od takiej fajnej strefy podaży.
My tą strefę obserwowaliśmy sobie na Discordzie. Jeżeli ktoś nie jest, zapraszam na ten nowy kanał, żeby tam sobie do tego dołączyć. Zobaczcie, że w sumie w ciągu dnia poznamy przede wszystkim, poznaliśmy już inflację z Wielkiej Brytanii i tutaj UK, no inflacja można powiedzieć, że zgodnie z oczekiwaniami, zresztą jak w większości tych ostatnich publikacji inflacyjnych, poza tym mamy inflację o godzinie 11 ze strefy euro, oczywiście i stopę inflacji oraz inflację, poza tym inflacja bazowa w ujęciu miesięcznym również o 11:30, o 11, przepraszam, zostanie nam opublikowana. Poza tym inflacja producentów, słuchajcie, z Kanady, inflacja producentów także z Stanów Zjednoczonych oraz sprzedaż detaliczna. Wszystko to godzina 14:30. Wszystkim tym odczytom, słuchajcie, będą przede wszystkim towarzyszyły dzisiaj wypowiedzi bankierów, głównie tych fedowskich, także uważamy na te dolarowe trendy, które mogą się pojawić. Przypominam, że bankierzy z jednej strony cały czas, słuchajcie, wskazują, że nie ma takiej potrzeby, by teraz mówić o cały czas tym, że nie będą podnoszone stopy procentowe, tylko jest jeszcze trochę miejsca, stopa końcowa nie została osiągnięta i wiele wskazuje na to, że ten scenariusz trzech 25-punktowych podwyżek pojawi się w najbliższym czasie na tych trzech najbliższych posiedzeniach. Natomiast słuchajcie, wszystko jest to rzeczą płynną, bo doskonale wiemy, że w grudniu pozycjonowaliśmy się pod co najmniej dwie 50-punktowe podwyżki, także zostawmy to sobie bliżej lutego, który już jest niebawem. Mówiliśmy sobie, słuchajcie, na początku stycznia, że o, jeszcze do posiedzenia to wiecie, kupa czasu, natomiast tutaj okazuje się, że mamy już 18, 1 lutego jest posiedzenie Rezerwy Federalnej i tam sobie przeanalizujemy możliwe scenariusze. Na razie jednak, jak spojrzymy na ten szeroki kontekst rynkowy, na tą chwilę, na ten moment dalej zdecydowana część rynku pozostaje, że tak powiem, w tym za tą stroną 25 punktów bazowych, aż 93,2% to jest bardzo wysokie pozycjonowanie. Poza tym rentowności dzisiaj spadają o prawie 1,86%. Dosyć dużo, co daje no, prawie 7 punktów, słuchajcie, bazowych, też bardzo, bardzo spory ruch. Natomiast to, co jest dla nas najważniejsze, wpisuje się w potencjalne wzrosty na rynku. Widać tą taką presję, nie wiem, czy też ją odczuwacie na większości indeksów, na większości aktywów do tego, by wybić i rosnąć, natomiast ta presja jest ograniczona tymi perturbacjami, które właśnie wpadają tak w ciągu dnia. No nie powiedzielibyśmy wczoraj, że no na pewno ktoś tam z banku centralnego strefy euro powie o tym, jak w ogóle będą zacieśniać i czy będą. No nie spodziewaliśmy się tego, to wpadło, że tak powiem, tu i teraz na rynek i mogliśmy jedynie obserwować reakcję. Natomiast sam wydźwięk tego, że bardzo mocno jastrzębio nastawiony Europejski Bank Centralny do zacieśniania, nagle chce zdjąć nogę. No właśnie coś było, słuchajcie, takiego śliskiego w tych wypowiedziach, że teraz EBC będzie taki tylko jastrzębi, tutaj tylko zacieśnianie, jest dużo miejsca do zacieśniania, wszyscy zacieśniali, tylko nie EBC. EBC robiło to z najmniejszą Słuchajcie, z najmniejszym tempem, z najmniejszym pośpiechem. No i teraz miało bardzo zacieśniać. No i raptem minęły dwa posiedzenia, nawet niecałe dwa posiedzenia i mamy pierwsze komunikaty dotyczące tego, że to zacieśnianie będzie po prostu mniejsze. Także Lagardowa razem z ekipą nie zaskoczyła, znaczy zaskoczyła przez chwilę, ale nie zaskoczyła kolejny raz. No wielu wskazywało, słuchajcie, wczoraj, że ten ruch był taki bardzo do tego, by umocnić euro, w sensie mówię o tym wcześniejszym ruchu, to mówienie o tym, że mamy dużo miejsca, jest jeszcze to i tamto, miało docelowo umocnić euro, które było trochę słabe, no nie oszukujmy się, na przestrzeni ostatnich czasów, ale myślę, że jeżeli faktycznie ten scenariusz, słuchajcie, wpisze się w ten szeroki kontekst rynkowy, że Europejski Bank Centralny naprawdę będzie realnie myślał o tych malutkich podwyżkach, to faktycznie to euro może wrócić do swojej wartości godziwej gdzieś w okolicach 1,05, już mówię tak bardzo ogólnie, na euro dolarze. No dobra, koniec gadania, zobaczmy sobie, jak to technicznie wszystko, słuchajcie, wygląda dzisiaj. Zaczniemy od ogółu do szczegółu. Indeks strachu i chciwości. Na poziomach chciwości 65, całkiem przyjemnie to wygląda do tego, by dzisiaj indeksy i ogółem aktywa z koszyka Risk On trochę się nam umocniły. Futuresy praktycznie na zielono, jen traci najwięcej, ogólnie do rynku minus 1,52% w związku z tą nocną decyzją, gdzie rynek napompował sobie bardzo duże oczekiwania wobec tego, jak będą się rozkładały, słuchajcie, jak będzie się rozkładała ta kontrola krzywej. Natomiast w tym aspekcie nic się praktycznie nie podziało, surowce energetyczne odreagowują przy trochę takim bardziej bezpłciowym dolarze, jedynie gaz na razie nam się osłabia. Co do gazu wyszło wczoraj sporo informacji do tego, że o ile 2022, trzeci, mówię o tej zimie, o tym chłodniejszym okresie, nie stanowił problemu, tak teraz trzeba myśleć o 2023 ukośnik czwartym. No i to jest jedyny taki sygnał do tego, że faktycznie problem dotyczący surowców energetycznych nie został jeszcze do końca, słuchajcie, rozwiązany, natomiast na razie jest to pozytywna informacja rynkowa w kontekście tego, co się dzieje tu i teraz. Poza tym <clears throat> sektor towarów miękkich, zobaczcie, również na zielono, większość walut absorbujących ryzyko, pokazujących, że jest apetyt na ryzyko na rynku, świeci się na zielono. Dzisiaj na szczególną oczywiście uwagę, słuchajcie, będzie zasługiwał dolar, euro oraz Kanadyjczyk, gdzieś tam docelowo może i jen, zobaczymy jak się rozłoży ta rynkowa niepewność, czy jeszcze tego jena będą katować, czy jednak nie. Ten, słuchajcie, Eldorado na jenie mogło właśnie w tym momencie się zakończyć, a może się rozpocząć dopiero wtedy, kiedy faktycznie Kuroda wskaże, że słuchajcie, potrzebujemy jeszcze tego elementu kontroli krzywej, bo przypominam, że Japończycy pomimo skupów, słuchajcie, dalej nie są w stanie ściągnąć, no już teraz tak, zobaczcie, jaki tam skup musiał wejść na tych rentownościach, że aż o 18, 19 prawie procent te rentowności spadły i powróciły do tych normalnych poziomów. Wczoraj one były, słuchajcie, powyżej, tu nawet widać, 5,39, czyli ruch wręcz kolosalny się dzieje teraz na tych obligacjach skarbowych dziesięcioletnich w Japonii. I to jest naprawdę, słuchajcie, imponujące. No widzę, że nie tylko ja użyłam tej miniaturki <laughs> z Kurodą, no ale dobra, to nie jest istotne. Okej, coś tutaj jeszcze mi mignęło odnośnie Europejskiego Banku Centralnego, co może potencjalnie, słuchajcie, też umacniać euro. Teraz bankierzy przemawiają, widzimy 10:15, tylko tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że to jest godzinkę do tyłu. Trzeba to sobie jeszcze przełożyć. Trochę tych bankierów, słuchajcie, w ciągu dnia będzie, także dla euro całkiem zmienna może być, oczywiście łącznie z tymi okresami publikacji inflacji o godzinie 11. Bardziej zmienny rynek może być właśnie przychylny trochę dla euro. No dobra, zerknijmy sobie, co tam w trawie piszczy, jeżeli chodzi o większość walut. No wczoraj to euro nam się bardzo ładnie przeceniło. Na razie tu byliśmy przy złocie. Na euro, zobaczcie, o dokładnie ta strefa podażowa wyznaczona, pięknie odreagowana, bardzo ładnie odreagowana od strefy podażowej. Na razie mamy odwrócenie trendu. Dlaczego odwrócenie trendu tego krótkoterminowego? No przede wszystkim wybiciem tego szybkiego, słuchajcie, szczytu. Ja nawet widzę, że kilka zleceń mi się takich krótkoterminowych złapało, które miałam właśnie ustawione na wybicie. Do wybicia doszło, bardzo ładne. Gdzie to może dotrzeć? Zobaczcie, że taka pierwsza strefa podaży znajduje się na tej białej świecy, dokładniej w tym miejscu w okolicach 1,08418. Jest to świeca, która płynność złapała mniej więcej z tego miejsca. Właśnie jest to świeca, która po pierwsze utworzyła się po strefie podażowej, czyli po strefie takiej tej na samej szczycie wczoraj testowanej na strefie podażowej i płynność złapała z tego miejsca, gdzie faktycznie jakieś zlecenia były zakumulowane, ale rynek tego miejsca nie przetestował, także płynność jest złapana i potencjalnie tutaj może dojść do pierwszego odreagowania. Pamiętajmy o tym, że szybkie szczyty zostały powybijane, więc jest większy apetyt na, że tak powiem, ruch do góry niż dalej ruch prospadkowy. I trzeba mieć to na uwadze, że ta strefa podaży, która zamyka się na tej świecy, może być przereagowana wyłącznie delikatnie. To przereagowanie może być płytkie, może być trochę głębsze, powiem tak jak Glapiński, może być, a może go nie być w ogóle. A tak serio to może być właśnie przereagowanie, złapanie jakiejś strefy popytowej bardzo bliziutko i kolejna reakcja do góry. I taki scenariusz może się, słuchajcie, w tym momencie rozegrać. No i trzeba być na to przygotowanym, że to nie musi być jakieś solidne odreagowanie, ale może. Jedynie właśnie co mnie martwi, to te wybijanie, słuchajcie, tych szybkich szczytów, że one po prostu zostały wybite, nie zostały tu zostawione knoty, także bardziej się nastawiamy do tego, że rynek faktycznie widzi tu ten apetyt prowzrostowy. Na Komodo Tradersach, na tym nowym kanale, słuchajcie, analizowaliśmy sobie tą kwestię funtową oraz tego, że funt znajduje się w fajnym wybiciu i tutaj też o tym mówiłam na D1 z stref, w ogóle z trendu prospadkowego, natomiast te mielenie się funta w ostatnim czasie no, wskazywało na to, że być może jeszcze ta strefa popytu, dokładniej tutaj ulokowana, zostanie przetestowana kolejny raz. Na razie funt pnie się do góry, te dane inflacyjne jakoś szczególnie mu nie zaszkodziły. Fajna strefa popytowa tu się wyklarowała, od niej zobaczcie odreagowanie prowzrostowe. Czy mamy tutaj jakiś sufit na funcie, który może zostać złapany? Na razie jedynym sufitem na funcie to jest interwał, słuchajcie, H4 i w sumie jedna strefa taka nie do końca bym powiedziała podażowa, bo nie ma tutaj jakiegoś potwierdzenia płynnościowego, szczególnie widocznego. Jedna strefa podażowa i trochę knotów takich do przetestowania w międzyczasie. Co mówię o przetestowaniu w międzyczasie? Knoty, które zostały pozostawione i mogą uchwycić płynność na bieżącym kursie. Także na funcie na razie nic ciekawego się nie dzieje. Jeżeli chodzi o indeksy, one, słuchajcie, sobie spokojnie odreagowują. Bardzo sympatycznie to na indeksach wygląda. Większość walut, mówię tutaj o walutach antypodów, walutach surowcowych, czyli Kanadyjczyk, Nowozelandczyk również do góry. Tutaj strefy popytowe, słuchajcie, leżą dosyć blisko, także przy potencjalnym cofnięciu są one takie do chwycenia, bym powiedziała. Jedna strefa popytowa dokładniej tutaj w tym miejscu, troszeczkę głębsze strefy popytowe to są dopiero tutaj te miejsce, gdzie zobaczcie, że już płynność została chwycona, no i chyba najgłębsza strefa popytowa na razie w okolicach, przynajmniej na Nowozelandczyku, 0,64009. Zerknijmy sobie może jeszcze na złoto, bo ono również powinno całkiem fajnie wyglądać przy spadających rentownościach, również V-kształtnie wychodzi sobie słuchajcie, z całego tego ruchu. Na tą chwilę możemy powiedzieć o delikatnym wyłamaniu z trendu, jeżeli to złoto zamknie się mniej więcej w okolicach tutaj 911, 913, taką pełną świecą, no to mamy już te krótkoterminowe odwrócenie trendu. Strefa podażowa, taka pierwsza, która leżała na złocie, to jest, zobaczcie, ta malutka na tej świecy dokładnie się utworzyła, odreagowanie prospadkowe już było. Natomiast w kontekście troszeczkę szerszym strefa podaży leży delikatnie wyżej, ona nie została dziabnięta jeszcze przez te poprzednie ruchy. To są okolice właśnie 911 i gdyby spojrzeć sobie na całą tą strukturę, słuchajcie, trendu, no to tutaj walczymy z wybiciem tego pierwszego szybkiego szczytu. Jeżeli ten szybki szczyt zostanie wybity i tu ta płynność zostanie chwycona, to raczej złoto powinno kontynuować ruch prospadkowy do tej najszerszej strefy popytowej. Także złoto wygląda na razie ciekawie, fajnie odreagowuje, ale równie dobrze może być to odreagowanie w stylu klasycznej pułapki na byki. Także zobaczymy, czy faktycznie dojdzie tu do przetestowania tej strefy podażowej. Ja może to zostawię sobie. Słuchajcie, zostawimy taką malutką strefę. Zobaczcie, że strefa jest też tutaj, dokładniej w tym miejscu, natomiast my zostawimy tą najświeższą. Pyk, Dokładniej o w tym miejscu, która no niby została jakoś tam delikatnie przereagowana, ale pierwszy szybki szczyt, zobaczcie, mamy w tym miejscu, drugi szybki szczyt jest w tym. Równie dobrze, że ten szybki szczyt może zostać wybity, czyli może zostać spullbackowany, po prostu tutaj sięgnąć pullback, takie ładne właśnie zagranie, które mówi o tym, że ten dołek jest faktycznie potwierdzonym dołkiem w całym tym ruchu i tutaj stawiamy swoje potencjalne take profity, jeżeli złapiemy tą strefę, także równie dobrze tu może zostać złapana płynność i ten ruch prospadkowy może być pociągnięty trochę dalej. Tymczasem, słuchajcie, zapraszam Was oczywiście na ten drugi kanał, bo dzisiaj wpadnie film edukacyjny. Kto gdzieś tam, słuchajcie, oglądał te strefy popytu i podaży i mu się spodobały, to dzisiaj bądź jutro wrzucę w ogóle całą mechanikę trendu, w jaki sposób szukać w trendzie stref popytu i podaży oraz jak fokusować się na tych szybkich dołkach, szybkich szczytach. Więc jeżeli ktoś nie do końca ogarnia czasami, co mówię, a wiem, że sporo osób takich może być, bo sporo takich nowości się również pojawia w tym aspekcie, to tym bardziej zapraszam, podlinkuję również na Telegramie do tego, by to sobie obejrzeć. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie, widzimy się oczywiście jutro o godzinie 9. No i oczywiście do zobaczenia. Śledźcie te wydarzenia na Telegramie, bo na bieżąco będziemy je sobie komentować. Dzięki serdeczne i do jutra.